dziesiątego lutego skończyłby sześćdziesiąt lat i choć nie ma go z nami od roku dwa tysiące siódmego, wciąż pamiętamy. A dowodem na to jest doroczny koncert urodzinowy Mirka Breguły. W rocznicę jego urodzin w Chorzowskim Centrum Kultury rozbrzmiały utwory współzałożyciela Universe. Koncert otworzyło krótkie wystąpienie Andrzeja Kotali, prezydenta Chorzowa, który podkreślał, jak ważne jest pielęgnowanie pamięci o Mirku, szczególnie tu, w mieście, z którym związany był przez całe swoje życie.
To jest koncert, który zawsze staramy się robić w okolicach dziesiątego lutego. To jest koncert urodzinowy Mirka. I staramy się go zrobić na najwyższym możliwym poziomie, na jaki nas stać po prostu. I, i to się udaje. I zawsze staramy się ten koncert zakończyć właśnie utworem z wokalem oryginalnym Mirka, żeby jednak ludzie no, gdzieś po prostu przeżyli to jeszcze raz, nazwijmy to w taki sposób. I dzisiaj to było sto różnych słońc.
Lubię to, gdy słyszę myśli szmer. Wiem, że kocha mnie ktoś i kogoś kocham też. Pięknie jest znów otworzyć serca drzwi, by najprościej bez słów ugościć kogoś w nim.
Ale zanim finał, to na scenie wiele emocji i goście. W tym roku u boku zespołu zaśpiewali Jakub Brzeziński, zwycięzca Szansy na sukces z udziałem Universe, i Maciej Balcar, były wokalista Dżemu.
Twe oko nie będzie już wsłuchiwać się w sens twych słów. Od teraz nie zaśpiewasz jej już nic, lecz mit, mit Johna dalej trwa. Twój głos, twój styl pozostał wielu z nas. Johnny, woła cię świat, wołam cię ja.
Wielkie dzięki za to, że możemy dalej grać te piosenki, które razem z Mirkiem stworzyliśmy, że Universe jest na fali. Wielkie, wielkie dzięki w moim imieniu i wielkie brawa dla Mirka.
Zespół nagrodzono ogromnymi brawami, a fanklub Universe zadbał o miły akcent dla każdego z artystów. To jednak nie był koniec prezentów. Największą niespodzianką okazała się premiera koncertowej płyty Universe Live.
trzynaście piosenek koncertowych właśnie z ostatnich koncertów, które były. No oczywiście one wszystkie są inne, każde jest i jakieś inne emocje są, no ale udało się tam po prostu z tych nagrań, które parę koncertów było nagranych i wybieraliśmy takie wersje, które jakby no według nas nadają się na to, żeby to pokazać. No i chwilę to trwało, ale, ale jednak chcieliśmy zdążyć na ten dzisiejszy koncert. I to są pierwsze jakby nagrania z moim wokalem już, nie? Bo przeważnie były tak, że znaliśmy tylko te jakby z, oryginalne wokale z Mirkiem. No tu się jednak okazuje, że, że no brzmi to tak samo jak Universe, więc pod tym względem jest to fajnie. Niektórzy nawet mówią, że te nagrania koncertowe po prostu dają, mają taką siłę, taką magię i to też chyba na tym kompakcie będzie słychać. Żeby było coś nowego, to też musi być przyczyna i skutek. Ja myślę, że w tamtym roku to Opole, ta szansa na sukces i to, że po prostu jakby ludzie się dowiedzieli, że Universe istnieje i funkcjonuje, bo no to, jest, to było tak, że myśmy cały czas funkcjonowali, ale to jednak tych koncertów i jakby sama świadomość ludzi, czy to jest ten Universe, czy jeszcze gra, czy nie gra, po prostu było dużo takich niewiadomych, a w tej chwili widzimy, że jakby naprawdę to zainteresowanie jest, no i tak żeśmy się z chłopakami dogadali, że no, w przeciągu roku spróbujemy no, znaleźć czas wejścia do studia i, i, i nagrać nowy album. Tutaj daliśmy sobie też rok, bo naprawdę mamy dużo tych koncertów i, i, i jakby to też jest bardzo pochłaniające, ale, ale widać taką nową siłę w zespole, że, że widać, że, że po tylu latach, kiedy przecież już jakby Mirek odszedł w dwa tysiące siódmym roku i, i któż by pomyślał, nie, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym będzie taki boom, nie? No ale to jednak no, z roku na rok tam moja katorżnicza walka, że tak powiem, o, o, o to, żeby o Uniwersie było troszeczkę więcej, jakby zaczyna owocować, więc ja się nie poddaję. Dopóki mam siły, to będę o to walczył, bo uważam cały czas i to mówię, że Mirek po prostu jest jednym z najlepszych artystów w Polsce.
Tacy byliśmy jeszcze wczoraj, a dzisiaj tak jak sen skończyło się. Tacy sami jeszcze wczoraj. I gdzie to wszystko jest?
Chciałbym podziękować tym wszystkim, którzy wierzą w Universe, którzy też nas wspierają i widzą, że to ma sens to, co robimy, i, a my jesteśmy od tego, żeby robić to dalej dla Was. I do zobaczenia na koncertach.